Co tu dużo mówić, widzieliście miniaturkę, czytaliście tytuł. Lecimy dzisiaj z podwójnym ETB z najnowszego dodatku Temporal Forces i dodatkowo jesteśmy spóźnieni o jeden dzień, dlatego lecimy od razu do otwierania. Jako że straciłem moje nowe intro, to lecimy ze starym. Żartowałem. Haha, myśleliście, że co, zapomniałem o naszym ukochanym sponsorze, czyli Pokemarkecie? Nigdy w życiu, dlatego teraz możesz wejść, link w opisie do Pokemarketu, serdecznie Was zapraszam, pokemarket.pl, sponsor naszego kochanego kanału i odcinka, wbijajcie do niego teraz, a ja daję Wam oglądać dalej materiał. Lećcie! Od razu przechodzimy do otwierania. Mamy oczywiście dwa zestawy z przyszłości, z przeszłości, z nowymi Pokemonami, paradoksami, których jeszcze nie znam, dlatego dzisiaj będziemy otwierać cały ten dodatek, ucząc się nowych nazw Pokemonów. Z tyłu już widzę, jaka promeczka nas czeka, jest naprawdę rewelacyjna. Pudełeczka wyglądają naprawdę ładnie, bardzo podoba mi się tutaj ta graficzka z tej strony. Jestem ciekawy, jak ten drugi ETB się przedstawia. Bo zobaczmy, jak wygląda drugi, zanim przejdziemy do konkretnych rzeczy ze środka. Tutaj też, tutaj poszli w taką grafikę z kołem, tylko tutaj widzicie, jest bardziej porośnięta jakimiś winoroślami, jakimiś korzeniami bardziej. Książeczek oczywiście nie przeglądamy, bo już omówiłem dodatek wcześniej na poprzednim materiale. Jeśli nie widzieliście, to serdecznie polecam. Dlatego jedyne, co nas tutaj czeka, o, tak to wygląda z tej strony i mamy nasz środek. Zobaczmy, jak przedstawiają się rzeczy w środku. Mamy nasze znaczniki statusów. Tutaj w obu zestawach są takie same. Mamy również kości, których nie będę nawet wyciągał. Jak tutaj możecie zauważyć, te mniejsze kosteczki z obrażeniami są jak zwykle w naszym standardowym patternie, ale natomiast w zależności od ETB-ka możecie mieć dużą zieloną kość albo dużą niebieską kość. Mamy oczywiście nasze energie. Widać, że tutaj niezależnie od ETB-ka ich ilość jest taka sama. Spoko. Koszuleczki i tutaj zaczyna się robić naprawdę, naprawdę ciekawie. Jedne są koszuleczkami złotymi, drugie są natomiast srebrnymi. Bardzo fajnie, że to się tak ze sobą różni, chociaż akurat tutaj ten złoty średnio pasuje do tej grafiki. Niemniej wyglądają spoko, naprawdę standardowo jak na zestawy z ETB. Nie narzekam, nie narzekam. Jest przyzwoicie. O kurde, dobra, ej, to jest ciekawe. Jeśli chodzi o przedziałki, zobaczcie, jak one się błyszczą. Ej, to jest chyba nowość, tego wcześniej nie było i bardzo, bardzo mi się podoba. Z drugiej strony właśnie nie ma już grafiki pokemonowej, bo chyba wcześniej tak było, że z obu stron był Pokemon jako tako, a teraz poszli, że właśnie jedna jest taką zwykłą, klasyczną, a druga błyszczącą. Super. Zabraliście mi moje cudowne kostki, ale przynajmniej dodaliście fajne przedziałki. No i czas na nasze promeczki. Oh my god, otwórzmy je.
Tak przedstawia się Iron Thorns, chyba tak, czyli nasz metalowy Tyranitar, który oczywiście był w ETB-ku z przyszłości, żeby było tematycznie. Kurczę, wygląda, jakby był na jakimś dzikim zachodzie, na jakiejś sawannie, może bardziej pięknie. Jak wygląda druga promeczka, czyli Fluttermane. Jest oczywiście lekko wygięta, ale pod względem karty chyba nie wygląda na uszkodzoną. Też jest przepiękna. No jak dla mnie ta graficzka, ze względu na to, że ja lubię bardziej klimaty mroczne, mnie tutaj urzeka. Natomiast nie mogę odebrać obu promeczkom uroku. A teraz wiecie, co nam zostało? Mamy dwa pudełka 9 boosterów. Daje to nam 18 boosterków, które musimy dzisiaj otworzyć, dlatego lećmy z tym koksem i spróbujmy trafić naprawdę potężne karcioszki. Po prostu lecimy z całą bandą po kolei. Mamy ich naprawdę dużo do otwarcia, więc postaram się zrobić to jak najszybciej. Tradycji musi stanąć się zadość. Oczywiście macie kodziki. Wczoraj była premiera tego dodatku, jeśli udało mi się to zmontować w sobotę. Dlatego nowy dodatek jeszcze z nowymi karcioszkami. Dlatego łapcie te kodziki, żeby móc tworzyć nowe deki online. A my sprawdźmy, czy mamy pierwszego dropa. Nie mamy, ale mamy ładne synchro energetyczne kart reversowych. Feraligatr, niestety jako ostatnia karcioszka, powiem wam, najbardziej prześladuje mnie właśnie ten Feraligator. Za dużo go, za dużo. Kodzik. Jak nie promka w zestawie Build and Battle, no to widzicie, zamiast dropu, kurczę, też i on. Po prostu to jest ta karta, której się już po prostu nienawidzi po otwieraniu masy, masy boosterków z jakiegoś dodatku. Zobaczymy, czy będzie... O, jaka piękna. No ej, ten Iron Thorns jest naprawdę przepiękny. Spróbujmy się nauczyć tych nazw. Mamy! O kurde, i to Gastly'ego! Tak! Kocham, kocham tą linię ewolucyjną. Mamy pierwszą illustration rare'kę. O, w tym odcinku, w drugim boosterku jest to Gastly. Tak! Cała wielka parada Hunterów i Gengarów razem z tym Gastly. Tutaj nawet mały miał się dorwał. Ja nie mogę. Ej, cudownie. Okej. Z tej karty się mega cieszę i dodatkowo ta karta może być naprawdę sporo warta, bo jest to Gastly, Pokémon z pierwszej oczywiście geny, Magcargo i tyle z tego tutaj. Nice! Dobra, zaczyna się potężnie. Dobra, dobra, dobra. Ja już jestem nastawiony mega pozytywnie na to.
Kodzik dla was, bo co by nie mówić, jak tak sobie oglądałem, jak to inne osoby otwierały, szczególnie, że ja to nagrywam w piątek dopiero, właśnie lekko spóźniony. O, to jest bardzo dobra grywalna karcioszka, więc bardzo miło. No to te dropy nie były takie aż tak duże. O, jaki piękny snom. Kurde, ej, tutaj naprawdę zaskakują tymi graficzkami. No, ta Grampa, szczególnie, wiecie, że Illustration Rare'ka tego Grampy jest prawie taka sama jak ta karta? Niesamowite. To jest ciekawy pomysł na grafiki. Dobra. Kodzik i lecimy z tym. Dlatego jak to będzie? Jak to będzie? Czy uda nam się coś trafić? Szansa nie jest duża na jakieś niesamowicie dużo dropów, ale wiecie, jak to czasem bywa. Przyfarci się, o jakie piękne tutaj również energetyczne zgranie. Turtonator jako pierwszy rewersik, Rapidash jako drugi, Miraidon, grywalna karcioszka. Mieliśmy też macza energetycznego, rewersowego i teraz żyrafo głowy. Elektryczna żyrafa, let's go. Kodzik, o tutaj zasłoniłem paluszkiem, nie moglibyście tutaj zobaczyć. Jest Czatocik, Pokemon, którego udało mi się tak w ogóle złapać, który jest regionalnym Pokemonem w Pokemon Go i udało mi się właśnie na ostatnim evencie go wydropić z jajek. Full Metal Lab. Nie słyszałem o tej karcie, więc raczej za bardzo grana nie będzie. Jest Solosis! A no tak, bo my przecież na Reuniclusa polujemy. I niestety Relicanth, ciekawa ryba. Kolejny kodzik dla was i lecimy. Hoothoot jako pierwszy rozpoczynający. Zobaczymy, jak to będzie, czy uda nam się coś. Wow, to jest Rolycoly, ojej. To jest jeden z tych Pokemonów, których nie za bardzo wiedziałem, że istnieją. Miło, że jest. Miło. Girafarig jako pierwszy, ale teraz najważniejsze. Sidocik, no niestety jest. Mamy pierwszego Paradoksa. To jest Iron Boulder EX. Pokemon z przyszłości, Pokemon Future. Kurczę, czy on będzie ostro grany? Mam nadzieję, że tak, że udało nam się trafić jednego z tych grywalnych EX-ów, bo celuje naprawdę srogo, bo połowa, może nie połowa, może przesadzam, ale jest masakrycznie dużo kart, które w tym dodatku jest granych, a my jesteśmy już po rotacji, czyli stare dodatki wyleciały, no i trzeba zbierać nowe karty. Let's go. Kodzik dla was. To jest jedna z tych takich bardziej bolesnych dla mnie rotacji, tak w ogóle, bo wyrotowują dodatki, w których ja już regularnie otwierałem karty i wszystko. Miałem bardzo dużo karcioszek, też dużo grałem i naprawdę jak sobie wszedłem do gierki online'owej i zobaczyłem, że wszystkie deki już są nieaktualne i trzeba teraz zmieniać, kombinować, wymieniać coś za Battle VIP Passa czy inne takie. Finizen, jaki piękny, jak ja uwielbiam jak Pokemon, grafika tego Pokemona jest tak pięknie zgrana z jego obramówką karty. To wygląda tak... O Jezu!
Mamy full arta Bianki! Tak! Najbardziej pożądana waifu tego dodatku jest w moich rękach! Co prawda jest to full art, nie special illustration rareka, ale co z tego? Jaka ona jest piękna! Spójrzcie na te cudowne oczęta naszej białogłowej. Bosko, ale dobrze, ale dobrze! Mówiłem wam, że my wyjdziemy dzisiaj wygrani z tego dodatku. O, jak cudownie, Boże święty! Odkuwamy się, ludziska, odkuwamy się. Jest nasza bianeczka. To ją tak bardzo delikatnie odłożę, bo widzę, że centering tutaj jest naprawdę dobry, więc może ta karcioszka wyląduje w PSA. Zobaczymy, zobaczymy. Nie mogłem czekać, od razu ją zakoszulkowałem, bo to jest zbyt drogocenny towar. Ja wiem, jak to wygląda z tymi najdroższymi kartami i czy to w przypadku Iono, czy to w przypadku Miriam, one ogólnie bardzo spadają w tych najnowszych dodatkach z ery Scarlet i Violet, ale to nieważne, bo jest to jedna z najdroższych kart, które będą w tym secie, więc się mega cieszę. Uff, dobrze! Będzie tutaj nam przyświecała w toploaderze w tle. O, jak się zajarałem. O, lecimy dalej. Kodzik dla was. My tak naprawdę cały czas jesteśmy w pierwszym ETB-ku, bo nie mieszałem tych boosterów, tylko po prostu położyłem je na sobie, więc te wszystkie teraz dropy, które mamy, są z jednego ETB-ka i to naprawdę fartownego. Iron Jugulis, dobrze, dobrze, warto wiedzieć, warto zapamiętać te nowe nazwy. O, jest Latias tutaj, jaki piękny. I Koraidon, mamy Miraidona, mamy Koraidona, ekipka już się piękna z tego stworzy. Okej, sprawdziłem, czyli jest to teraz ostatni boosterek z pierwszego ETB-ka. Kodzik. I od razu lecimy. Czy jeszcze uda nam się trafić coś w tym pierwszym ETB-ku? No mam taką nadzieję, bo teraz, o, ale się teraz nagrzałem. Jestem teraz tak bardzo gotowy, jak nie byłem wcześniej. Nie ma lepszego źródła dopaminki niż dobry dropek z boosterka. No nie na tej pozycji, może na ostatniej. No nie. Tutaj nie mamy Arion, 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 A, Alion, Arion, Iron, Iron Valiant. Musiałem to 10 razy powtórzyć, bo jakoś słowo Iron mi źle w głowie brzęczało, więc kończymy pierwszego ETB-ka z dobrymi dropami, ale nie tak licznymi. Nadal nie mamy Ice Specka, więc oglądajcie do końca, żeby sprawdzić, czy na pewno nie uda nam się go trafić, a może nawet więcej niż jeden. Kolejny booster. Kodzik. No, a muszę wam powiedzieć co do tych ice packów, że no są potrzebne, bo teraz nieważne jaki deck robiłem postrotacyjny, ja jakieś takie podstawowe, które tam pierwsze w poradnikach mi wyskoczyły, wszystkie mają jakąś kartę Ice Packa. Jest Cinccino, dobra karta do Lugi i no nie da się teraz bez nich grać tak naprawdę, więc mam nadzieję, że się uda. Poochyena jako pierwsza, Centiskorch, bardzo fajny Pokémon robaczy jako drugi i Iron Thorns, no niestety, ale dobra, to pierwszy boosterek jeszcze na spokojnie. Let's go!
Kodzik dla Was. Jak wiecie, ludziska, ja jestem zawsze wierny tradycjom, wierny swoim dekom, dlatego ja na przykład nie rezygnuję z swojego Lost Zone'a. Widziałem, że są jakieś nowe wersje Lost Zone'owe, na których będę próbować grać, dlatego mi najbardziej jest potrzebny Ice Pack. Ojeju, ten switchujący, ten jakiś promień switchujący. Tego Ice Packa najbardziej celujemy, bo jest najbardziej pożądany, najbardziej dla mnie warty, bo mi się najbardziej przyda. Mamy Huntera na drugiej pozycji i Dudunsparce'a, który będzie w przyszłości, z tego co pamiętam, zastępnikiem Bibarela, jak tam chyba Bibarel wyrotuje, a może nawet jeszcze wcześniej. Let's go dalej. Kodzik dla Was. Oczywiście dajcie znać, jak to wygląda u Was, którego na przykład ETBK Wy sobie kupiliście albo wolicie kupić, czy właśnie tego z przyszłości, czy tego z przeszłości, no albo jaką karcioszkę najbardziej chcielibyście trafić, albo jakiego Ice Packa. Podzielcie się w komentarzach, jestem naprawdę ciekaw, jakie macie przemyślenia na ten temat. Iron Hands, za Iron Handsem Iron Thorns, a za Iron Thornsem Eri, która też gdzieś widziałem, że nawet była wkładana do talii, i Melmetal jako kolejny. Coś dawno nie było dropów, co? Rozgrzewam paluszki. Hej, boogie, boogie, bam, bam. Boogie, boogie, bam, bam. Proszę bardzo, kodzik dla Was. Czy Wam też się tak często na głównej, znaczy na głównej, raczej w TikTokach, które tam się Wam pojawiają, też tak często przewija się ta piosenka pokemonowa, bo mi non-stop, mi już ta pioseneczka nie może wyjść z głowy. Naprawdę, non-stop ją teraz nucę, a jeszcze dodatkowo algorytm cały czas mi ją podrzuca, może dlatego, że zawsze oglądam do końca, żeby sobie tego posłuchać. Boltund jako druga karcioszka i mamy Scovillaina EX, no jest dropek, ale karta i niegrywalna, i średnio rzadka, więc może być lepiej, ale jeszcze trochę nam boosterków zostało, więc się nie martwię. Niemniej fajnie, że zawsze coś jest. Kolejny boosterek, let's go. Kodzik dla Was i lecimy. Marin jako pierwsza karcioszka. No jesteśmy, kurczę, już naprawdę głęboko w drugim ETB-ku. I ja coś dropów dobrych nie widzę. Ja tutaj naprawdę nie mam wysokich oczekiwań do Dunsparce. Jakby Bianca, dziękuję bardzo za nią, ale jeszcze się nie poddałem. Jakiś taki ice peczek. Kurde, belemole. Żeby żadnego ice pecka nie było, wiecie, jeszcze otwierałem masę boosterków w pre, a nadal nic? Dziwne. Kolejny kodzik dla Was. No ale tak jak właśnie wcześniej mówiłem, kurczę, ten drop rate jest naprawdę podkręcony w tą złą stronę. Już nawet nie mówiąc o ice packach, które też dropią, co kot napłakał, a każda karta ice packowa się liczy. Dobrze, że przynajmniej możemy mieć maksymalnie jedną w deku, więc kupujesz i masz.
Meltan, kurde belemole, ale to nas nie jara. Koraidon, kurde belemole, dobrze. No trzeba mieć zawsze takie 4 Koraidony w razie czego do jakiegoś deku, czy właśnie 4 Miraidony, więc nigdy nie będę gardził grywalnymi kartami, ale Ice Pack też grywalny. Kodzik. Może po prostu poszliśmy w jakość, nie ilość, mamy Biankę, powiedzieli nam masz Biankę i ciesz się z tego, co masz. Może tak być, może tak być. O kurczę, każda grafika tej Bianki jest piękna. Naprawdę, naprawdę cudowna. Jeszcze dobrze, że nie jest grywalna, to przynajmniej tak Jest! Mamy! Jest pierwszy Ice Pack! No niestety, są to drumsy, jest jakiś zestaw bębenkowy. Co on robi? Okej, czyli jest to karta specjalnie do deku Ancient, bo dobiera ci kartę za każdego Ancient Pokemona, który jest w grze. Możemy nawet dobrać do 6 kart, bo zakładam, że Active Spot też się liczy. I już wiemy, że Ice Pack jest na pierwszej pozycji reversowej. Dobrze wiedzieć, gdzie powinniśmy się go spodziewać, ale poza tym żadnego dropa. No lecimy dalej. Już się cieszę, jest pierwszy Ice Pack. One są tak piękne. Chciałbym mieć je wszystkie. Dobra, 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 dobra. Lecimy z tym, lecimy. Kodzik dla was. Ja tutaj posmyram trochę Biankę, na szczęście. Dokładnie tak. Teraz, no kurczę, mam nadzieję, że jeszcze coś poleci. Lecimy z podwójnym dropem. Kurczę, może drugi Ice Pack o Heavy Baton. Widziałem też, przyłączali to Mist Energy. Również teraz nowa energia, która jest grana w Lugi. Może tak mnie ciągnie do tej Lugi tymi pojedynczymi kartami. Nie wiem, zobaczymy. Bronzor. Już mieliśmy pierwszego reversa. Jest! Mamy full arta Pokemona. Dobrze, dobrze, dobrze. I to grywalnego. Walking Wake? Załóżmy, że tak to się nazywa. W razie czego dajcie znać, jak to się wymawia, jeśli aż tak bardzo kaleczę te nazwy. Ale cieszę się. Dobrze. Mamy to. To jeszcze raz pocieramy Biankę. Na szczęście, na szczęście. Raz się udało, to może się uda i drugi raz. Kodzik dla was i let's go. Shroomish. Słodki. Ojeju, Lickitung, jaki piękny. Ładne te graficzki, no tak. Nie musisz mi się pokazywać Solosis. Wiem, że mnie tylko triggerujesz i przypominasz, że nie trafiłem mojego ukochanego Reuniclusa, więc proszę tego nie robić. Noctowl jako przedostatnia karcioszka, przedostatnia Mightyena, więc niestety żadnej Special Illustration Rareki nie będzie i Iron Valiant jako ostatnia karcioszka. Ja nie narzekam, naprawdę, ta Bianca i Ice Pack ratują ten opening. Jeśli podobał wam się materiał, pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału. A ja się z wami żegnam. No i oczywiście pamiętajcie o Pokemarkecie. Do następnego. Cześć!